Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Adam Kin, a Ty oglądasz kolejną Kinspirację. Tym razem bierzemy na tapetę afirmację. Otóż czym jest afirmacja, czy ona działa, kiedy działa, a kiedy nie działa? Afirmacja jest stwierdzeniem, które jest pozytywne, które jest w czasie teraźniejszym i ma określać to, co chciałbyś, aby się zadziało, czyli jest pozytywnym określeniem wydarzenia, które chcesz, aby zaistniało w twojej rzeczywistości, tak? Czyli afirmujesz, tak? Chcesz coś osiągnąć. To jest afirmacja. Zazwyczaj afirmację piszemy w czasie teraźniejszym. Dlaczego? Ponieważ nasz umysł myśli w czasie teraźniejszym. Gdy ty pomyślisz o wydarzeniu, które miało miejsce w przeszłości, a było przykre, to ty emocje odczuwasz teraz, tak? Jak właściwie stosować afirmację? Zanim do tego przejdziemy, musisz zrozumieć, jak działa nasz umysł. Po pierwsze, umysł ludzki działa w sposób konkretno-obrazowy, czyli myślenie człowieka jest konkretno-obrazowe. Żeby ci to zobrazować, zamknij oczy i pomyśl o różowym słoniu, albo wiesz co, nie myśl o różowym słoniu, myśl o wszystkim innym, tylko nie o różowym słoniu. Prawdopodobnie teraz przed oczami ujawnił ci się obraz różowego słonia i być może zobacz, może on ma trampki, zobacz, widzisz, ma trampki czy nie ma? Prawdopodobnie twój słoń ma teraz trampki i prawdopodobnie uśmiecha się teraz pod nosem. To oznacza, że mamy myślenie konkretno-obrazowe. A co się zadziało? Ja użyłem komunikatu słownego. Komunikat słowny, czyli zawarta tam informacja, została przetworzona przez twój umysł na obraz. Tak? I tym jest afirmacja. Jeżeli pomyślisz samochód, zobaczysz samochód. Jeśli powiesz mam piękny samochód, zobaczysz siebie w pięknym samochodzie, tak? Jeżdżę w pięknym samochodzie, zobaczysz siebie w czasie teraźniejszym, jak jeździsz w pięknym samochodzie. I to jest myślenie konkretno-obrazowe. Myślimy w czasie tu i teraz. Co to oznacza? Że twój umysł nie zna i nie rozpoznaje przeszłości ani przyszłości. Dlatego różne nurty duchowe mówią o tu i teraz, o byciu w tu i teraz, o doświadczaniu życia tu i teraz. I teraz o co chodzi? Zamknij oczy i wyobraź sobie, że wkrótce, być może jutro, pojutrze czeka cię trudna rozmowa z kimś bliskim lub, nie wiem, z szefem, będziesz prosić o podwyżkę, albo przypomnij sobie coś, co wydarzyło się śmiesznego w przeszłości, jakąś śmieszną historię. Prawdopodobnie w pierwszym przypadku teraz odczuwasz stres, tu i teraz odczuwasz lęk. A w drugim przypadku prawdopodobnie uśmiechasz się pod nosem i przypomina ci się śmieszna historia, która miała miejsce, a który obraz właśnie pojawił się w twoim umyśle. Ale co się dzieje? Emocjonalnie przeżywasz to tu i teraz.
Emocje, jak już wiesz, energia emocji jest potrzebna w prawie kreacji, żeby te prawo kreacji mogło mocniej zadziałać. I o co tu chodzi? Jak ty masz dobrą energię, masz dobrą kreację, tak? Jeżeli masz pozytywne skojarzenia z tym, co kreujesz, to łatwiej ci jest pójść do działania. Jak masz negatywną energię, masz złe skojarzenia, na przykład tak z tą rozmową, no to będziesz odwlekać, będziesz niechętnie działać, będziesz sabotować swoje działania, czyli istnieje prawdopodobieństwo, że twoja kreacja się nie spełni. Trzecia rzecz, przy afirmacji nie stosujemy przeczeń. Dlaczego? Oczywiście teraz tak. Wokół tego też narosło wiele kontrowersji. Nie jest to takie zero-jedynkowe, że nie może być przeczenia, natomiast w niektórych kluczowych momentach te przeczenia są bardzo niewskazane. Kiedy? Zamiast na przykład mówić, ja, nie wiem, Adam, nie jestem chory, tak? To co słyszy twój umysł? Choroba, widzi chorobę, tak? Gdy ja powiem, ja, Adam, jestem zdrowy, czyli przeciwność tego stanu, który aktualnie doświadczam, mój umysł będzie nastawiał się na zdrowie, tak? I tu mamy zbudowaną afirmację. Ja, Adam, jestem zdrowy. Załóżmy, że tak naprawdę choruję, tak? I teraz do czego mi ta afirmacja ma posłużyć? To nie chodzi znowu, żebym ja wygenerował kosmiczne myślenie, że jak ja będę mówił, że jestem zdrowy, to ja będę zdrowy. Nie. Dlaczego? Ponieważ w moim umyśle jest zespół przekonań. Są myśli, przekonania, wartości, emocje, poczucie winy, mnóstwo rzeczy, które doprowadziły mnie do pewnych skutków. Czyli tak, jak czułem się winny, to na przykład gorzej się odżywiałem. Jak czułem się winny, to miałem gorszą chemię mojego organizmu, tak? Jak czułem się winny, to podświadomie oczekiwałem na karę, czyli wybierałem osoby, które były dla mnie nieżyczliwe i tak dalej, i tak dalej. W wyniku tego, w wyniku toksyn, w wyniku różnych okoliczności, w wyniku gorszego jedzenia, tak, stresu, spowodowało to, że ja się rozchorowałem. Ale przyczyna i skutek była, nawet jak ja tej przyczyny nie widziałem, tak? I oczywiście teraz już badania naukowe bardzo mocno udowadniają, że psychosomatyczne przyczyny chorób są ważniejsze niż te fizyczne. Że gdy znikają psychiczne przyczyny naszych chorób, naszych dolegliwości, okazuje się, że te fizyczne nie mają takiego znaczenia, czyli odżywianie ma mniej znaczenia niż myślenie na temat odżywiania, na temat tego, co jem, tak? Oczywiście, im lepiej się czuję z sobą, im bardziej kocham siebie, tym w naturalny sposób, znowuż prawo przyczyny i skutku, ja wybieram zdrowsze jedzenie, bo chcę dla siebie dobrze. Ale wróćmy do tematu. Jeżeli moje ciało zachorowało i ja będę powtarzać, ja Adam jestem zdrowy, ja Adam jestem zdrowy, ja Adam jestem zdrowy. Mój umysł nie kupi tej afirmacji. Dlaczego? Bo ja nie jestem zdrowy. I ja o tym wiem, że nie jestem zdrowy. I to wtedy jest myślenie życzeniowe. I to jest błędne, fałszywe rozumienie afirmacji, zbyt płytkie podejście do afirmacji. Jeżeli takie stosujesz, to oznacza to, że brakuje ci autorefleksji, brakuje ci wglądu.
I teraz uwaga, właściwe stosowanie afirmacji jest nie po to, że ty masz sobie wyafirmować auto, tak? Tylko ty masz zobaczyć, dlaczego tego auta jeszcze nie masz. Ty nie masz wyafirmować zdrowia, ty masz zobaczyć, dlaczego nie masz tego zdrowia, tak? Na przykład, teraz przeskoczymy na samochód, taki fajny przykład, wszyscy lubią mieć fajny samochód albo fajny domek, tak? Zamykam oczy, ja, Adam, mam wspaniałe Lamborghini. Ja, Adam, mam wspaniałe Lamborghini. Ja, Adam, mam wspaniałe Lamborghini. Ja, Adam, jeżdżę wspaniałym Lamborghini. I wtedy obserwuję, co się pojawia w moim umyśle, jakie pojawiają się myśli. Prawdopodobnie na początku będę, no jasne, gadaj zdrów, nie stać cię. Co robi Adam? Otwiera oczy i notuje. Aha, gadaj zdrów, nie stać cię, tak? Czyli używam afirmacji, skoncentruj się teraz. Używam afirmacji, aby wyciągnąć z mojego umysłu przeciwność, czyli wszystkie negatywne skojarzenia i przekonania. Czyli afirmacja jest jak papierek lakmusowy, tak? Ma sprowokować mój umysł do wyrzucenia tego, co myśli na temat tego, co afirmuje, że tego jeszcze nie ma. Mhm. Ja, Adam, mam wspaniałe Lamborghini. Jasne, musiałbyś być bogaty. Musiałbym być bogaty. Ja, Adam, jestem bogaty. Ja, Adam, jestem bogaty. Tworzę drugą afirmację. Nagle, ty bogaty, ty jesteś za głupi, żeby być bogaty. Ja, Adam, jestem za głupi, żeby być bogaty. Ja, Adam, jestem mądry. Ja, Adam, jestem mądry. Ja, Adam, jestem mądry. Jasne, musiałbyś najpierw zrobić szkołę, żeby być mądry. Aha, muszę zrobić szkołę, żeby być mądry, tak? I tak dalej, i tak dalej. I teraz puenta. Wydaje się to być, praca z afirmacjami jest prosta w naturze, ale nie jest łatwa. Po pierwsze wymaga wglądu, po drugie wymaga, aby umiejętnie jakby efekt tego, co wychodzi w wyniku afirmacji, albo skasować, jeśli to jest nieprawda, jeżeli wiesz, że to jest fałsz na swój temat, czyli umiejętnie podważyć, umiejętnie zadać sobie pytania, a skąd wiesz, że jesteś biedny, a dlaczego uważasz, że nie potrafisz tego osiągnąć, a kto ci to wmówił, a kto tak miał w twojej rodzinie i tak dalej, tak? Więc podważając te przekonania, kasując ze swojego umysłu, nagle będziesz odblokowywać potencjał, który pozwoli ci działać w określony sposób, a to działanie pozwoli ci osiągnąć efekt, tak? I teraz druga rzecz, gdy masz negatywny wydźwięk, czyli nie jesteś bogaty, to bierzesz tę afirmację, ja, Adam, jestem bogaty i znowuż przyglądasz się temu, co wychodzi na temat bogactwa, dlaczego ja nie jestem bogaty, tak? I tak każdą jedną rzecz. W twoim umyśle nie może być ani jednej, ani krztyny negatywności na temat tego, co chcesz wykreować, ponieważ każda negatywność będzie sabotować twoje osiągnięcia. Nagadałem się. To, o czym powiedziałem, to jest tak zwana kolumna afirmacji i kolumna reakcji, tak? Czyli wyciągasz z umysłu, tak? Czyli tu jest praktyka wglądu, praktyka uważności. Zrób sobie Weź sobie notatnik, podziel sobie kartkę na pół. Ja to stosuję na przykład w programie wewnętrznego dziecka, które prowadzę i też w prywatnych mentoringach, czy właśnie w mapie marzeń, które mamy, tak, gdzie prowadzę ludzi do osiągania swoich celów. Tam dokładnie w taki sposób usystematyzowany pracujemy. Jeśli chcesz dołączyć, jeśli masz więcej pytań, napisz do mnie, zadaj mi konkretne pytanie, być może będę mógł Ci pomóc, a póki co pamiętaj, że afirmacja to nie jest tylko klepanie formułki po to, żeby to się spełniło, tak? To jest błędne rozumienie afirmacji. Afirmacja ma wyciągnąć fałsz z Twojego umysłu, czyli inaczej ma sprowokować odpowiedź, dlaczego nie masz tego, co afirmujesz jeszcze. I dopiero wtedy, gdy to skasujesz z Twojego umysłu, pojawia się nowe działanie, za nowym działaniem pojawiają się efekty, czyli osiągasz. W pewnym momencie zaczynasz zarabiać lepiej, kupujesz sobie dom, kupujesz sobie samochód, odzyskujesz zdrowie, ponieważ kasujesz wszystko to, co po drodze prawdą na ten temat nie jest. Wiem, że kilka razy się powtórzyłem w tym filmie, ale to jest zamierzone, ponieważ ważne jest, aby te kluczowe kwestie zostały w Twoim umyśle. Pamiętaj, że afirmacja ma wyciągnąć fałsz. Afirmacja nie jest po to, żebyś Ty siedział i sobie tylko coś klepał i powtarzał. I pamiętaj, że wszystko, absolutnie wszystko materializujesz. Jeżeli myślisz, że twoja żona, nie wiem, nie możesz jej zaufać, nie możesz zostawić jej sam w domu, to kreujesz sobie, że ona cię zdradzi, chociaż nie masz świadomości tego obrazu na przykład, tak? Jeśli masz wspólnika i mówisz, kurczę, nie mogę powierzyć mu, nie wiem, pinu do mojej karty, to znaczy, że ty kreujesz, że on cię wcześniej czy później oszuka i to się też zadzieje, tak? Manifestujesz zawsze i wszędzie, w każdej chwili. Im bardziej świadomy jesteś swojego umysłu, tym lepiej. Praktykuj uważność, jeśli nie wiesz jak, skontaktuj się ze mną. Tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę, wszystkiego dobrego i wspaniałych kreacji dla Ciebie.